Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spider-Man The Amazing Spider-Man, przepraszam, chciałem powiedzieć Spider-Man Shattered Dimensions. Dobra, na czym to my skończyliśmy? Aha, że mamy doktorka w białym kitlu i musimy dojść do pewnego miejsca, ale zanim ja sobie zrobię mały upgrade'cik. Mm, co ja bym mógł sobie tutaj zrobić? Eee, czekajcie. Mhm. A, niech będzie to, co mi tam. Okej, no to lecimy. Może jakieś komiksy będą po drodze? Wow! Wii! Czy tu jest jakiś komiks? Nie, jakoś nie widzę. A czemu oni nic nie gadają? Czyżby się siebie wstydzili? No doktorku. Ale ja prosiłem doktorka, a nie żeby to Spidey mi mówił. Lubisz tak wysoko, doktorku? Lubisz, gdy jesteś na górze? Bez skojarzeń. Ło! Ups! Przepraszam, pomyliłem się. Byłem na miejscu, a nie zauważyłem tego punkciku, ponieważ się zawiesiłem. No. Aha, na górę. No dobra, to jedziemy na górę. Spidey, możesz tam wejść? Chodź na górę. Ups. No. Loading. Ja się napiję herbatki, nie herbatki, tylko gazowanej wody plus sok.
There you go. Door-to-door service. It's not much, but it's a quiet place to work while you develop the antidote.
You live here?
Are you kidding? I couldn't afford to rent the closet in this place. It belongs to an old friend of my Aunt May. His name's Stan. I'm house-sitting for the summer.
Mm, I don't know about this.
Well, the other option is going back to the Lizard's lab in the sewer.
Uh, this'll do. Where should we set up the lab?
Uh, over here. I guess we start with getting whatever equipment you need to work on an antidote. There's the computer. Kinda old, but it works. A few books for reference over there, not much. Oh, there's a copy of Splice of Life over there, and the television. Guess we should see if we made the news.
Tak, sprawdźmy co na Polsacie albo T V N.
Kurt Connors, the Lizard himself, escaped from the Beloit Psychiatric Hospital with the aid of costume vigilante Spider-Man. There's no clear motive for the breakout, but police have started a citywide search for these two extremely dangerous fugitives. Now, back to our main story.
<sighs> I guess that's a yes.
Brilliant. Now they'll think you're the villain, Peter.
At the downtown
This is all my fault.
Doc, if you help me come up with a cure, we'll both be heroes.
calls it the unfortunate battle against this.
I'll contact Gwen and see what's happening.
Wait, will you tell Gwen? About me?
I have to. Just another reason to create the antidote, right? Now, what are we gonna need to set up your lab?
For starters, all my research. I stored my files on a tablet with an Ouroboros insignia on it. But it won't be easy to locate.
No problem there. I broke into Oscorp once. I can do it again.
Peter, be careful. If Oscorp was continuing my work in secret, we don't know what to expect. This is not the same serum that infected me. It's a virus now.
So I've heard. So, ready to play God?
You do remind me of him. Your father.
Oh, uh, Gwen's calling.
Pete.
Gwen, I'm glad you're all right. Listen, I'm with Connors now.
I know, Peter, the whole city knows. You broke him out of prison?
It's a mental facility.
Are you out of your mind? You know what Connors did to the city. He created this problem to begin with.
And he can create an antidote. This isn't the lizard. This is Doctor Connors.
Can he bring my father back?
Gwen.
I trust you, Peter, but I can't trust him.
I'm sorry. I had no choice, but he's the key to getting you better. And right now, I need you to gather his research for me.
I can't. Doctor Smythe sent it to Oscorp's archive facility.
Just hold on a little while longer. I'm on my way.
Hurry, Pete. I know we're quarantined, but it feels like we're prisoners. Uh, Smythe says he's working on a solution.
I'm gonna get you out of this, Gwen.
I hope so.
Gwen's been through a lot.
I murdered her father, Peter.
You didn't kill anyone. It was the lizard.
I want to believe you.
Let's make Gwen believe it.
Mm, jeszcze buziaczki sobie dajcie. Ach, ludzie. Tia. Mamy tu naszą kwaterę główną. Tu mamy wieszaki i tu będziemy też mm, bodajże za paręnaście tam odcinków e, szukać odpowiednich miejsc, żeby właśnie podkrywać e, różne e, kostiumy Spidermana. Ale to za jakiś czas. O, tu mamy na razie tylko to.
Jak dam tak? Aha. No widzicie, mamy już taki z czapeczką. Ale ja nie chcę z czapeczką. Czy ja mogę cofnąć? A, dziękuję.
I wish your parents could see you now.
Nie chcę z czapeczką. Chociażby było śmiesznie. Mm.
There's no time, Peter. I need my research.
Dobrze. Co tu mamy? A, pomieszczenia, w których, w którym już byliśmy. W sumie. Jakiś, dobra, wyskakujemy.
Peter, wait.
Lecimy.
What are these things?
Oh yeah, I was working on those before everything went down. I call them my spider tracers. Long story short, if I stick this on a police antenna, I should be able to listen to everything they say.
Should?
I haven't exactly had time to try them out yet. No time like the present, though, huh? I'll make a detour on the way to Oscorp Archives.
Loading. No, w czasie loadingu. Żeby sobie przewijać jakieś znowu rozmowy, jakieś podpowiedzi, tego typu rzeczy. No. No i się pobawimy znowu na mieście. Nie wiem czemu, ale bardziej mi się podoba zabawa na mieście w tej grze niż jakieś tam lokacje. O, mam komiks pierwszy.
I've always been a reader.
Wow.
Let the antenna hunt begin. I'll need to connect all three to get the coordinates.
Klik. Już mamy pierwszy radar.
That's one. Two more to go.
No dobra, no to lecimy. A tu widzę kolejny komiks. Nie, nie, nie. Tu. Tu widziałem jakiś komiks, albo mi się zdawało. <clears throat> Przepraszam, że tak zajmuję w czasie grania, ale dobrze widziałem. Chciałem dobrze widzieć. Dobra, nieważne. Komiksy kiedy indziej. No i ha. Tu chyba widziałem komiks. A, dobra. Yeah.
What's that? Another antenna? Ha, sweet.
Sweet. How sweet. Dobra.
The more ground I cover, the better. There's only one left.
Lecimy dalej.
Tu jest komiks. Widziałem tu komiks.
Wow, look at this.
No właśnie. A tu widziałem więcej tych komiksów. Um. Hmm. Gdzie jesteście, komiksy? A! Wow! Ło! Ho, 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 święty Mikołaj nadchodzi! A nie, to przepraszam, to jeszcze nie ten okres czasowy. O! Było, było. No. Szlak by to trafił, no było E. Czyli komiks był niedaleko. Czekajcie, sobie zawrócę. No ho, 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 ho. No, był znowu komiks. Ale ja jestem... No, Spidey, jeszcze raz. No. Ajajajaj, no. Komiks. No zaraz tylko... <laughs> Boże, nie. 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 Poczujmy się jak... Jak to? Mm. O, to jest komiks. Mam cię.
Huh, should get a subscription.
Jak... O, znowu był latający komiks. Czekajcie. Hop. Są te latające komiksy. Ja chcę je złapać. One są bardzo śmieszne. Latający komiks. Um, o, o, o. Tu widziałem. No, Pete. Tu widziałem taką latającą gazetę. O, o, widzicie? Właśnie tu.
Cover price has gone up, but still worth it.
Jeszcze jedną gazetę potrzebuję. Może jakiś... O, o, tu jest, tu, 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 tu.
Bingo! New antenna.
Kurde, chodzi mi o antenę. Pete. Pete. O, było, było. O, tu jest, czekajcie. Stop, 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 stop. No kurde, widzę, no. Jest! No. Tu, a tu kolejny. Oj! A coś tu się stało. A gdzie on jest? Wow! Latający komiks!
A gdzie jest ten komiks? No widzę go, no. Znaczy widziałem. O! Ech. No. Spidey może się opuścić. Dziękuję, tu jest komiks. Widzę, widzę, widzę.
Okay, that'll do it.
Czy, czy to nie komiks, czy to coś tam? Nie wiem, dobra. Idę na tą antenę w końcu. Wow. Gdzie jest ta antenka? A, tu.
Spider Hotline now in service. How may I help you?
I udało się.
Reported aggression in a back alley. Over. Coming through. I repeat, huge rhino-like creature climbing to the rooftop of the parking lot.
Mhm.
A rhino, huh? Should be on my way then.
No to lecimy. W takim razie. Woohoo! O! U, coś tam widziałem chyba. Przepraszam. Nie? Nie widziałem? No dobra. My bad. Tu coś jest. Lecę. No hej, przyjemniaczku. Ło. O!
This van's a rockin', Spider-Man comes a knockin'.
Prawie bym zginął. O! O kurde! Zaraz naprawdę zginę.
Right on the noggin.
Zginąłem! Nie! Ale to był fail. Ejku. Dobra, już to widzieliśmy. No chodź. O! No chodź tu. Chodź tu. No!
Pass the
Naciskałem to, co miałem.
That, you don't like it?
I nie wiem czego. Czego tak mi się... Ło! No i znowu to samo, no.
This'll cover up that acne.
Przestań.
Hold still. These trucks are heavier than cars.
Will they be enough to stop him? What did I tell you about sticking your head into other people's vans?
No.
Bad, Rhino, bad!
Bad. Bad Rhino. No. Troszkę pajęczynek. No chodź tu. Pajęczynki.
Opportunity only knocks once. Me? As often as I can.
Ciekawe, ile razy trzeba tak zrobić. Wow.
Wrong. Don't like webbing in your face?
Ło. Bardzo ładnie. Ła. No chodź tu.
This van's rocking. Spider-Man comes knocking.
Nic nie widzę. No, widzę. Szkoda, że tak sfailowałem wtedy.
Done.
No okej. Teraz lecimy dalej. Tylko właśnie nie wiem, czy jechać do... Znaczy jechać. Lecieć do głównego punktu, czy...
ten twenty, potential theft reported, over.
Czekajcie.
Time to crash their party.
Na razie zrobimy misję jakby poboczną. Juhu. Lecimy. To jest tu.
It's payday or die day.
No, no, I, I meant all this boy.
Go home, boy. This is grown-up stuff.
Troszkę ciebie zawiniemy. No i już.
You saved my life there. Thanks.
The important thing is that you're still alive. Stay frosty.
No, dzięki za fotkę.
Hey, you gonna fight that giant robot?
Okej. Teraz tu. I hop. Wow. Wow. Du, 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 du. Lecę, bo chcę, bo życie jest złe. Czy są pieniążki, czy nie? Lecę, bo wciąż kocham ciebie. O, komiks!
We got a possible ten twenty-two here.
Kurde mać.
Battery reported, over.
No komiks.
Now I know what they're up to. They won't know What's coming?
Kurde, te komiksy mnie denerwują. Latają, a jak chcę je zabrać, to gdzieś się ukrywają. Pewnie wielu z was się zastanawia, co by było, jakby Spider-Man tak spadał z wysoka i się nie zaczepił pajęczynką, prawda? Otóż wyjaśniam zagadkę. Nic by się nie stało, po prostu by sobie ładnie przyrżnął w ziemię.
Don't hurt me! I'll do what you say!
No już idę do ciebie, kolego.
Coming your way.
Hop. I troszkę pajęczynek. Staniesz? Nie. Jej. Co mi dasz?
The important thing is that you're still alive. Stay frosty.
Dobra, ale nie musisz przenikać się rączką przez moją klatkę piersiową. Uah. Ciach, ciach, ciach. Psz, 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 psz. Juhu, o, komiks. Kurde, komiks. Był tu ko- o, o, o. No mam cię, no. Uch, kurde. No mam cię, no. No co za... No pff. Jaki denerwujący komiks. Pff. No jeszcze raz, no. Proszę cię, no. No.
One for my scrapbook.
Lecę! Dobra. Jeszcze tu jest to jedno. Lecimy tam. Znaczy polecimy. Ła. Lecę.
That is so cool.
No. So cool. Dobra. To jest gdzieś tutaj. Lecę, lecę, lecę. Hmm, był tu komiks. A teraz już go nie ma. Cześć, laska. Wow, nie w drzewo. I znowu był tu komiks.
Reported aggression in the back alley, over.
Now I know what they're up to. They won't know what's coming.
Aj!
Aj, znowu źle.
ten twenty-two, assault in progress, over.
No such thing as a small crime.
Ostatni raz. No.
Oh, I gotta do this again.
No Spidey, nie... Nie myj się.
Consider it done.
Tylko idziemy... O, znowu był komiks. No. Znowu był tu komiks.
Okay, give it to me.
No.
Where did that big robot come from?
Dobra, idę tam, gdzie mam iść, bo... Czyli to dalej jest. Albo to ktoś zwiewa. Ohohoho, panie strażniku. Tak, czy mi się wydaje, że ktoś zwiewa autkiem? Nie. Ło!
What? Wait. I didn't mean to interrupt. Help me! What have I done to you?
How do you do?
What are you doing?
Troszkę cię pozwiązuję. I troszeczkę poturbuję.
Please!
Ready to give up?
That was a close one.
No.
Thanks.
Co, zrobisz mi zdjęcie?
The important thing is that you're still alive. Stay frosty.
No. Już? Nie chcesz fotki? Dobra. Uff. To lecimy teraz do głównego celu. Tu już wszystko zrobiłem. Czyli teraz tam. Lecę. Doktorku, kurde, znowu był komiks. No. Te komiksy są chore. No. Gdzie ten komiks? No chodź tu do cholery. No dobra, idę tam. Głupie latające komiksy. No. Pff, jak, kiedy ja to mam? No.
What have we here?
Dziękuję bardzo. No i znowu nie. Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzieś na górze. No.
Knowledge is power.
Wkurzające, latające komiksy. Ciekawe, co to będzie teraz. Zobaczymy. Eee, to był komiks, tak? Czy mi się wydawało, bo... A jest tam.
No i co, nie złapał. Uu. Gdzie to jest ten komiks? Przecież tu gdzieś latał. Hmm. Dziwne. Dobra. Lecę dalej. Tam coś widziałem chyba. Nie. O! No i znowu... No.
Take a look at this.
Dobra. Ło. Mm, to gdzieś tu mam iść, tak? Hops. Hmm. Hop. No tutaj, no. O, gdzie jest ta literka E? Spidey, opuść się. Tu masz iść. No. No dokładnie tu, no. Hop do dziurki. Jak tokolwiek to brzmi.
Want this wagon surrounded at all times, is that clear? As you can tell, ladies, this ain't no ordinary load of trash. Doctor Smythe himself has instructed that this goes straight to the incinerator, no matter what happens along the way. That freak Spider-Man is still on the loose, so keep an eye out for anything suspicious, from the floor to the ceiling. Now let's roll!
To już się pewnie zakończy moje... Te... Dobra. Ja tutaj zakończę. W tym odcinku. Zapraszam was na kolejny odcinek. Zagrajmy w The Amazing Spider-Man. Na razie.